Dzień dobry, witam Państwa. 34. Międzynarodowy Wyścig Kolarski Solidarności Olimpijczyków już za 2 tygodnie. Dzisiaj naszym gościem specjalnym jest Marek Leśniewski, wicemistrz olimpijski z Seulu w 1988 roku i wicemistrz świata z Chambéry w 1989 roku w jeździe drużynowej. Marku, jak widzisz ten zbliżający się 34. edycję wyścigu?
Dzień dobry Państwu. Tegoroczny wyścig będzie przebiegał na trasie o długości 720 km, 5 etapów. Bardzo szybki wyścig, nie ma większych trudności podczas tego wyścigu i odbędzie się on poprzez bonifikaty. Tak? Obliczyłem, że w tym roku jest do wzięcia 146 sekund na etapach, na premiach, czyli wyścig wygrają zawodnicy ofensywni, którzy będą atakowali, którzy będą zabierać się w ucieczki. Jest długi etap z Pabianic do Kielc, 220 km, ale zwróćmy uwagę, że na tym wyścigu zawsze pierwszy dzień to są dwa etapy. Potem po tych dwóch etapach różne rzeczy się dzieją. Mamy zmianę pogody, do tej pory ciepło, nie wiadomo jak będzie podczas wyścigu. Można powiedzieć, że będzie wyścig ciekawy, nawet ciekawszy od ubiegłorocznego wyścigu. Może się dziać wiele, nie będzie to wyścig jednostronny, nie będzie preferowany przez górali, czyli zawodnik, który będzie atakował, który będzie sobie radził na małych hopkach. Mamy tylko jedną premię górską na ostatnim etapie w Sandomierzu. Będzie to wyścig typowo pod bonifikaty. No i liczę na to, że w tym roku zawodnicy polscy będą grali pierwsze skrzypce. W tamtym roku Marcin Budziński zajął drugie miejsce, przegrał 3 sekundy cały wyścig. Można powiedzieć, że też bonifikaty zadecydowały. Na jednym z etapów lider Belg był pierwszy, Marcin był drugi. To była ta różnica sekundowa. Zabrakło 3 sekund. W tym roku mamy dwie polskie ekipy, które nam zostały, czyli HR Mazowsze Serce Polski, czyli bracia Budzińscy, Marcin i Tomasz. Do tego możemy dołożyć doświadczonego Jakuba Kaczmarka. I potem mamy ekipę ATS Voster, gdzie tam zawsze solidny jest Maciej Paterski, Patryk Stosz, w tym roku Piotr Brożyna i Słowiński. No i też mamy dwóch młodych zawodników w niemieckiej grupie Santic Wibatech. Jest to Piotr Pękala i Szymon Tracz. Ja liczę, że tych zawodników, którzy wymieniłem teraz, że oni powalczą o czołowe lokaty i mam nadzieję, że w tym roku zwycięzcą będzie ponownie Polak, jak tak w latach ubiegłych to się odbywało i że wygra najlepszy. A jak zawsze mówiłem, ten wyścig, czyli wyścig Solidarności Olimpijczyków, jest największą promocją w Polsce i w Europie kolarstwa polskiego. Mamy 56 kolarzy polskich w tamtym roku, którzy startowali. Są 4 dni z 5 etapami, czyli można powiedzieć, że to jest największy wyścig polski kolarski z kalendarza Europa Tour, który promuje polskich kolarzy i polskie kolarstwo.
Ja mam takie pytanko dotyczące składu teamów. Czy w związku z tym, że gór nie ma, to górale zostają w domu, sprinterzy będą składać się głównie z tych poszczególnych ekip?
Tak myślę, typowych górali nie będzie, będą to zawodnicy, którzy są wytrzymałościowo, szybkościowi. Także tutaj bardziej moim zdaniem ekipy będą stawiały na szybkich zawodników. No, takie państwa jak Holendrzy, Belgowie, oni są właśnie na takich etapach, na wiatrach, na finiszach są bardzo, bardzo dobrzy, także ekipy przywiozą na pewno nie górali, tylko sprinterów, którzy atakują i są zawodnikami ofensywnymi.
A powiedz, to dobrze dla wyścigu, że nie ma tych górskich, takich etapów typowo górskich. To zawsze jest widowiskowe dla kibiców.
Powiem tak, no, powiem tak, jest widowiskowe, ale troszkę też, może nie zabija wyścigu, ale ustawia ekipy, które mają górali, czekają, troszkę blokują wyścig do gór. W górach odjeżdża ich zawodnik, potem blokują wyścig, bo mają lidera albo zawodnika w trójce. Czyli taki wyścig, który nie ma typowych gór, nie czekamy na góry, jest bardziej otwarty i się wiele dzieje i będą odjazdy od samego pierwszego etapu.
Czyli będzie to tak zwany szybki wyścig.
Będzie szybki wyścig i no, tradycyjnie moim zdaniem to będą sekundy. W tamtym roku mieliśmy zwycięzcę, 3 sekundy za nim Marcin Budziński, 7 sekund następny zawodnik, bodajże Czech. Także różnice będą bardzo małe, a to zapowiada wspaniały, fascynujący wyścig.
Dziękujemy.
Dziękujemy.